Czym jest silver economy i co warto zrobić już dziś, by jesień życia była nawet nie tyle co srebrna, ale złota. Mikołaj Kunica, witam. To jest kolejny odcinek Onet Rano Finansowo, a moim gościem jest Piotr Chwiedziewicz, ekspert O L X Praca. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pewnie myślicie Państwo, dlaczego O L X Praca? No bo akurat przygotowaliście bardzo ciekawy raport na temat tego, jakie są trendy i co dzieje się w tym obszarze gospodarki zdominowaną przez osoby w wieku powyżej sześćdziesiątego roku życia. Bo w ogóle czym jest silver economy? Od tego może zacznijmy.
Tak, Silver Ekonomia zrodziła się, co nie jest pewnie zaskoczeniem, w Japonii, gdzie ten długość życia, średnia długość życia no jest najwyższa. No i zrodziła się w latach siedemdziesiątych, kiedy oni wprowadzili, koleje narodowe w Japonii wprowadziły tak zwane srebrne siedzenia, które z czasem zmienili na, na uprzywilejowane, ale generalnie ten trend zaczął się od tego, żeby no, skupiać się trochę na tych potrzebach właśnie tego, tego silver economy i silveryzacja gospodarki to jest tak naprawdę tworzenie nowych gałęzi gospodarczych, które skupiają się właśnie na potrzebach tej grupy docelowej.
W definicji takiej słownikowej to jest system wytwarzania, dystrybucji i konsumpcji dóbr i usług ukierunkowany na wykorzystanie potencjału nabywczego osób starszych i starzejących się. No bo starzejemy się i pokazują to trendy demograficzne w sposób bolesny i dobitny. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku w Polsce na sto osób aktywnych zawodowo przypadało siedemdziesiąt osób w wieku tak zwanym nieproduktywnym, a według najnowszych prognoz GUS-u, nie tak w odległym terminie, w dwa tysiące sześćdziesiątym roku na sto osób pracujących będzie już sto pięć, które będą już poza rynkiem pracy, więc to pokazuje bardzo niebezpieczny trend.
Tak, z, z jednej strony on jest niebezpieczny, z drugiej strony jestem zdania, że powinniśmy traktować to jako, jako szansę, jako takie dodatkowe paliwo dla, dla gospodarki, no bo w tym momencie już mamy dziesięć milionów silversów w Polsce. Prognozy przewidują, że do dwa tysiące trzydziestego, no to, to było co czwarta osoba, w tym momencie to będzie co trzecia, a do dwa tysiące pięćdziesiątego będzie to ponad czterdzieści procent, czyli praktycznie co druga osoba w Polsce będzie z tym silversem, więc jest to z jednej strony trochę trudna perspektywa, jeżeli, jeżeli nie podejmiemy działań już teraz, natomiast z drugiej strony właśnie to jest, myślę, bardzo duża szansa, którą po prostu szkoda jej nie wykorzystać, a z drugiej strony trochę nie mamy wyjścia, żeby jej nie wykorzystać.
A co wynika z waszy-, waszych badań, co w tej chwili uczestnicy rynku, czyli z jednej strony ci silversi, ale z drugiej strony też biznes, pracodawcy, przedsiębiorcy deklarują, co myślą, jak zamierzają się z tym trendem no, jakoś oswoić?
Mhm.
To znaczy widzimy bardzo dużą gotowość e, silversów, czy, czy nawet osoby dojrzałe, bo, bo nie zawsze e, nawet samo określenie potrafi, potrafi stygmatyzować, e, dlatego lepiej chyba mówić osoby, osoby dojrzałe i siedemdziesiąt procent osób, które są jeszcze przed emeryturą, ale tak naprawdę są w tym e, okresie ochronnym tak zwanym, tak, czyli, czyli blisko przed emeryturą, no to siedemdziesiąt procent osób wskazuje, że chce dalej kontynuować e, tą pracę. Podobnie jest u osób e, będących obecnie na, na emeryturze, ponad czterdzieści procent też e, jest gotowa e, pracować. Z drugiej strony, jeżeli chodzi o, o pracodawców, e, no to widzimy chociażby po danych O L X Praca, e, że wprowadziliśmy e, wiosną tego roku taki parametr Zapraszamy seniorów, który każdy dodający ogłoszenie może sobie oznaczyć i zaprosić tak naprawdę tego seniora do pracy. I w przeciągu tych kilku miesięcy mamy już pięć tysięcy ogłoszeń właśnie zawierających ten parametr.
Ogłoszenie o pracy.
Tak, tak. Czyli widać, że jest chęć po stronie pracodawców tych seniorów zatrudniać. Jeżeli chodzi o branżę, no to najczęściej to są kierowcy, to jest gastronomia, to jest sprzedaż, ale też z perspektywy samych szukających pracy widzimy, że oni z jednej strony częściej odwiedzają te, te ogłoszenia, bo takie ogłoszenia zawierające ten parametr e, mają trzydzieści procent więcej odpowiedzi e, i piętnaście procent więcej e, wyświetleń. Czyli one z samej takiej popularności warto dodać, e, dodać ten parametr, natomiast widzimy, że e, sami silversi też przeglądają częściej takie ogłoszenia właśnie czy w kierunku tego, tego kierowcy, czy dostawcy, ale też administracji biurowej, sprzedaży. Więc na pewno po dwóch stronach jest, jest ta chęć. Nie do końca.
Z waszych badań wynika, że bardzo różne są motywacje osób, które decydują się albo deklarują chęć pozostania na rynku pracy po przekroczeniu oficjalnego wieku emerytalnego. Głównym bodźcem motywującym to jest ten bodziec finansowy, ale nie tylko.
Tak, nie tylko. On jest, on jest wiodący, natomiast
pięćdziesiąt procent mniej więcej osób mówi, że chce zostać na rynku pracy, na emeryturze, bo chce godniej po prostu żyć, mieć godniejszą tą emeryturę, czy lepiej do tej emerytury sobie dorobić.
tak, ale aspekt finansowy nie jest jedyny, dokładnie, bo zaraz za nim, jeżeli chodzi o, o liczbę respondentów, czterdzieści parę procent, wskazuje, że oni chcą być po prostu wśród ludzi.
Jedyny.
E, Chcą wyjść z domu. E, trzydzieści parę procent mówi o tym, że właśnie chce pozostać aktywna, że się nudzi w domu po prostu i to jest dla niej też taki sposób na to, żeby pozostać aktywnym, bo jest dużo analiz na ten temat mówiących, że niestety, ale ten moment przejścia na emeryturę, jeżeli nie zostanie przemyślany przez tego Silversa, zaplanowany, nie przygotuje się do końca na ten, na ten proces, to często kończy się tym, że, że oni się czują gorzej po prostu tak psychicznie, że trochę się alienują, że zostają w domach. Więc tak naprawdę ten aspekt finansowy jest ważny, ale chodzi też o to, żeby, żeby wyjść po prostu do tych ludzi i żeby jak najdłużej pozostać aktywnym.
To porozmawiamy, porozmawiajmy, jakich błędów silversi y, mogą uniknąć, jeśli się zastanowią nad tym, jak dobrze zaplanować. Bo to jest taki sam super istotny proces w życiu, prawda? No bo jeszcze średnia długość życia w Polsce już jest powyżej siedemdziesięciu lat, nawet u mężczyzn, co oznacza, że po przejściu na emeryturę mamy jeszcze y, statystycznie szmat życia przed sobą i, i to też powinno być dobrze zaplanowane.
Tak, tak. Mówi się nawet, że to nie jest jesień, tylko przedłużenie lata, jeżeli, jeżeli chodzi o tą, o tą dojrzałość tak naprawdę. Ale w, zgadza się, no Silversi, jeżeli chodzi o jakby takie, takie błędy, no to to, co wspomniałem, nie do końca mają taką wizję rozwoju. Co...
Pomysłu na siebie, co będę robił, jak już będę miał tyle wolnego czasu, tak?
Tak, tak, dokładnie. Z drugiej strony widzimy chociażby w naszym badaniu, że ponad połowa osób, połowa tak naprawdę respondentów, którzy w tym momencie nie są aktywni na rynku pracy, gdyby otrzymali taką, taką ofertę pracy, nie szukając jej, zgodziliby się na to.
pięćdziesiąt cztery procent tak odpowiada w waszej ankiecie.
Tak, tak, ale również osoby już będące na emeryturze, to pokazuje, że jest bardzo wysoka bierność po, po stronie Silversów, to też pokazują dane GUS-u, gdzie tak naprawdę aktywność zawodowa w tym momencie wynosi piętnaście procent wśród emerytów, a w kraje zachodnie czy Skandynawia tam dochodzi to nawet do siedemdziesięciu procent, więc pierwszym na pewno takim błędem jest podejście trochę bierne.
Czyli siedemdziesiąt procent osób, które mogłyby być już na emeryturze ze względu na metrykę, mimo to jest aktywnych na rynku pracy, aktywnych zawodowo.
Bardziej to chodzi o osoby, które już są na emeryturze, ale jeszcze dorabiają.
No tak, tak. O, to, to samo mam na myśli.
Tak, więc...
Yy, yy, największym problemem, tak wynika z waszego raportu, czy też największym błędem jest to, że jak przejdziemy na emeryturę, to już potem trudno wrócić na rynek pracy. Yy, więc ta decyzja o zaprzestaniu aktywności musi być super dobrze przemyślana i umotywowana.
Tak, tak. Rzeczywiście, jeżeli przegapimy, można powiedzieć, ten, ten moment, to, to później trudniej, trudniej jest wrócić. Lepiej dołożyć wszelkich starań, żeby pozostać na tym rynku pracy. I to nie zawsze musi być ten sam pracodawca, tak? Warto zrobić sobie taki rachunek, jakie posiadam kompetencje w, w tym momencie, jak mogę je wykorzystać. I nie zawsze to muszą być kompetencje pochodzące od, z, z mojego jakby aktualnego stanowiska pracy. To mogą być kompetencje związane z naszymi zainteresowaniami, z naszą pasją, którą możemy wykorzystać. Z drugiej strony możemy pomyśleć o, o tak zwanym reskillingu, czyli takim przebranżowieniu. Znamy...
To nie jest za późno, jak się ma pięćdziesiąt pięć plus, to nie za późno, żeby zmieniać profesję?
Mm.
Lepiej o tym myśleć szybciej, natomiast znamy, znamy przypadki i też, też to, co nas trochę zaskoczyło po wprowadzeniu tego parametru, to to, że w czołówce tych kategorii jest na przykład kategoria I T, zawierających ten parametr zapraszamy seniorów. I
Czyli ktoś, kto był, nie wiem, yy, miał pracę fizyczną, może się przekwalifikować na yy, programistę?
może nie programista, ale znamy przypadki na przykład testerów aplikacji. I biorąc pod uwagę te trendy demograficzne, no to osoby reprezentujące tą, tą grupę tak naprawdę będą na wagę złota, jeżeli chodzi o testowanie rozwiązań dla tych osób, tak? Bo zanim wypuścimy coś na rynek, dobrze jest to przetestować. I właśnie testowanie z reprezentantem tej grupy no jest bardzo wartościowe, no bo nikt inny nie jest w stanie no, zachowywać się jak, jak, jak osoba w tym wieku, mieć chociażby ograniczenia poznawcze, które wiemy, że wraz z wiekiem e, wzrastają. E, Czyli chociażby taka, taka rola takiego testera. Myślę, że no, mamy na to przykłady, że, że może, może się udać właśnie takim, takim seniorom.
Czy dobrze rozumiem, że po prostu inne rzeczy trzeba sprawdzić, przetestować, na przykład na poziomie aplikacji, jeśli ona jest dedykowana dla osoby pięćdziesiąt pięć plus, niż dla ludzi młodych i w związku z tym nastolatkowie czy tam dwudziestolatkowie niekoniecznie są najlepszymi testerami tych aplikacji, bo nie napotykają tych samych barier, które, z którymi może się zmierzyć starsze pokolenie, tak? Starsza generacja.
Zgadza się, zgadza się. No jeżeli mamy produkt, tak, no świadome firmy, które, które inwestują chociażby właśnie w badania z użytkownikami czy, czy w testowanie, jeżeli mają produkt, który no, jest skierowany do różnych grup, do, do całego przekroju społeczeństwa, no to dobrą praktyką jest zapraszać na badanie właśnie reprezentantów każdej z tej grupy, żeby każda perspektywa była zweryfikowana, zanim chociażby właśnie wypuścimy ten produkt na rynek.
I, i, i firmy to wiedzą, tak? I tu pojawia się obszar, przestrzeń do zatrudniania silversów.
Tak, tak. To jest jeden, jeden z jakby kierunków takiego rozwoju, tak? To na pewno nie jest jedyny, ale tu mamy jakby takie empiryczne dowody na to, że rzeczywiście to jest, to jest do zrobienia.
Piotr, zbadaliście tą, tą część populacji, a co i czy badania pokazały, jak firmy, czy są gotowe, przygotowane, na przykład na, czy tworzą ścieżki rozwojowe dla osób, które już mają na pokładzie, które zbliżają się do tego wieku emerytalnego i wszyscy wiedzą, że to się musi wydarzyć. Natomiast wiemy też, że są takie, nazwijmy to, asety, które mają te osoby, które zbliżają się do wieku emerytalnego, jak doświadczenie, kompetencje, możliwość przekazania tej wiedzy, więc czasami warto zaproponować im już proaktywnie, tak mi się wydaje, jakąś rolę w firmie, niż czekać, co oni sami zrobią.
Dokładnie, to, to nawet już ma swoją nazwę, to jest tak zwany age management, czyli właśnie zarząd...
Age management, zarządzanie wiekiem.
tak, zarządzanie właśnie wiekiem pracownika i, i dostosowywanie też właśnie obowiązków do jego wieku, tak? Czyli są już firmy, które w swojej strategii jako jeden z kluczowych wątków mają właśnie ten age management, który pozwala trochę wyjść z inicjatywą do tych, jak, jak już wspomniałem, czasami biernych seniorów i trochę ich na to przygotować, dostosować te stanowiska pracy, czasami trochę zmienić ich sposób pracy. Też to, co widzimy w badaniach, bardzo popularne jest mimo wszystko niepełny etat, tak? Czy połowa silversów to, to wskazuje? My też to widzimy chociażby w odpowiedziach. W tym momencie już mamy ponad milion odpowiedzi miesięcznie na właśnie oferty pracy dodatkowej w niepełnym wymiarze. Więc chociażby dostosowanie tych godzin pracy, tak? Jakieś bezpłatne urlopy, no po to, żeby... żeby...
Jak najbardziej elastyczne stanowiska po prostu, tak? Wytworzone dla tych ludzi, bo oni wtedy mogą sobie powiedzieć, okej, dorobię do emerytury, nie wypadnę z gry, nie stracę tego kontaktu z tym, co do tej pory było istotną częścią mojego dnia codziennego, ale będę korzystał też z tych przywilejów częściowo emerytalnych, bo będę miał więcej czasu na pasję, na hobby, na opiekę nad wnukami i tak dalej, tak?
Tak, no paradoksalnie widzimy bardzo dużo podobieństw pomiędzy potrzebami e, Silversów a generacją Z, która też ponad pracę przekłada właśnie relacje, przekłada ten balans pomiędzy pracą a życiem. I rzeczywiście tu jest duża rola liderów w tych organizacjach, którzy często są młodsi od tych, tych osób w ich zespołach, żeby oni nie, nie nakładali takiej etykiety na wiek, bo wiek to jest tylko liczba, liczą się właśnie kompetencje. Z perspektywy pracodawców Silversi są doceniani za, właśnie za to doświadczenie, za obowiązkowość, ale też lojalność. To jest trochę inna etyka pracy niż w młodszych generacjach i to też warto, warto docenić, bo to jest doświadczenie, z którego możemy korzystać. Firmy wykorzystują chociażby odwrócony mentoring, tak? Gdzie tak naprawdę ci młodzi uczą się od starszych, a starsi uczą się od młodych i to jest taka fajna platforma do, do wymiany właśnie tych, tych doświadczeń.
Win-win. Piotr Chwiedziewicz, ekspert O L X Praca, był gościem Onet Rano Finansowo. Dziękuję Ci, Piotrze, bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję Państwu i zapraszam na kolejne odcinki. Do zobaczenia.